Dobry wieczór, wtorek, Joanna Stawińska. Witam serdecznie w zupełnie nowym studio naszym telewizyjnym. Ja mam nadzieję, że Państwo w dalszym ciągu wiedzą, że oglądają program ezo w telewizji i T V, że to w dalszym ciągu my, że to wtorek, Tarot. Serdecznie witam i mam nadzieję, że ta nowa scenografia, którą Państwu dzisiaj prezentujemy po raz pierwszy, znajdzie Państwa uznanie. Ja sądzę, że ona jest bardzo sprzyjająca przede wszystkim klimatom, naszym bardzo bezpośrednim rozmowom, do których bardzo, bardzo serdecznie namawiam i przypominam o tym, że emitujemy na żywo, a numery to zero siedemset czterysta osiemdziesiąt trzy zero czterdzieści trzy. Z każdego zakątka świata mogą Państwo telefonować, wybierając połączenie pod numerem zero zero czterdzieści osiem dwadzieścia dwa pięćset dwadzieścia trzy dwadzieścia trzydzieści dwa. Jak zwykle zaczynamy od rozmowy na żywo. Dobry wieczór, halo. Halo?
Wieczór, mówi Leokadia, ja dzwonię w sprawie swojej córki Katarzyny. Katarzyna urodzona jest dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku.
Katarzyna, pani córka ma na imię, tak?
Tak, tak.
Tak?
Tak.
Tak. I w czym mogę pomóc?
No ja mam właśnie takie pytanie. Kiedy ona pozna tego swojego partnera, z którym założy rodzinę, ułoży swoje życie? Czy go pozna w swoim mieście, czy gdzieś indziej? No, jakoś tak nie może spotkać tego swojego.
Tak. Mhm, mhm, mhm. Wie pani, tak, tylko że ja mam wrażenie, że y, oczywiście y, na pewno są kłopoty z jakimś ułożeniem sobie życia w, w przypadku pani córki. Ja mam wrażenie, że ta kobieta zbyt, zbyt wiele uwagi przy kontaktach jakichś, które jej się przydarzają, poświęca takim no, zasadom ogólnym, o których, o których się mówi, że powiedzmy ktoś powinien spełniać takie czy takie warunki. Dlatego też te problemy z jej partnerstwem mogą być na tym oparte. Ja sądzę również, że ona się trochę, trochę, trochę się jej boją mężczyźni, tak jak gdyby trochę wzbudzała w nich respekt i to właśnie nie z powodu tego, że jest jakaś, nie wiem, nie, niesympatyczna w, w, w wyglądzie czy w sposobie bycia, ale wszyscy wiedzą, że jest osobą, która bardzo rzetelnie podchodzi do, do świata.
Katarzyna.